Jutro jedziemy do Belgii, do Brukseli. Nigdy nie byłem w Belgii. Fajnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i przylecieliśmy. Chciałam powiedzieć, jaki jesteś kochany. Przyjechał z kawusią i z jedzonkiem, a ja byłam hiper zła i głodna. Czy głodna i zła, bo to wynikało z siebie.
Zjedli, pospali w drodze i potem już było fajnie. <laughs>
Zadowolone dzieciaczki.
Tak przed samą Brukselą się zatrzymaliśmy, zorientowaliśmy się, że nie możemy wjechać naszym autem do Brukseli, bo jakieś regulacje emisyjne. Znaczy moglibyśmy, ale musielibyśmy płacić dużo. I w sensie nie mandat, tylko można po prostu kupić sobie wejściówkę. No i poszliśmy na metro, pojechaliśmy metrem, odebraliśmy pokój.
Jezu, mamy balkon?
Bardzo fajny pokój. Co tam?
Fajnie.
Co tam?
Fajnie.
Fajnie.
Bardzo fajnie.
Poszliśmy do muzeum oglądać ładne obrazy. Dużo ładnych obrazów. Jeszcze myśleliśmy nad René Magritte, ale już nam czasu nie starczyło i nas wywalili z muzeum, bo już się zamykało.
Ale duży pająk.
Gdzie?
Sobie schodził po ścianie.
Fuck. I potem poszliśmy oglądać rzeczy w mieście. To takie ładne rynek, ten taki ładny rynek na przykład.
Taki bardzo przytłaczający rynek.
Intensywno-gotycki. Tak.
Intensywno-gotycki. I ja na przykład nie wiedziałam, że tak wygląda rynek w Brukseli, ale to może <laughs> dlatego, że zrobiłam zerowy research na ten wyjazd.